2 maja, Połczyn-Zdrój, Leśna Majówka. Zapraszamy do Parku Zdrojowego.
Rozpoczynamy o 12:30 paradą z flagami, korzystając z tego, że w tym dniu przypada Dzień Flagi. Zapraszamy Państwa do tego, aby w niekonwencjonalny sposób wziąć udział w paradzie, która będzie rozpoczynała się przy hotelu Polanim i tam z flagami na motorach, na rowerach, na innych pojazdach, również terenowych 4x4. Przejedziemy przez miasto, pod Urząd Miasta. Przy Urzędzie Miasta zawisimy na maszcie naszą flagę narodową, a następnie udamy się w kierunku...
Otwarcia imprezy Połczyńskiej Majówki. Zaczniemy w amfiteatrze
Zaczniemy. Właśnie, od czego zaczniemy? Zaczniemy na pewno od powitania. 12:45 oficjalne otwarcie imprezy przy pijalni wody Joasia. Następnie o godzinie 13 przy amfiteatrze, tak jak w zeszłym roku, zapraszamy Państwa do wzięcia udziału w wyścigu rowerowym, w biegu oraz rodzinnym pokonywaniu trasy, czy też techniką Nordic Walk.
drogą, którą w zeszłym roku ścieżką w górę poznajesz naturę.
Ścieżką, dbając o figurę, poznajesz naturę. Ona jest
Zachęcamy mieszkańców do wzięcia aktywnego udziału w tym przedsięwzięciu. W zeszłym roku to się świetnie udało. Mieliśmy na trasie ponad 300 osób.
ponad 300 osób zarejestrowanych, dużo osób było również niezarejestrowanych.
Chcemy, tak. Pobijmy ten rekord. Połczyn niech pobije rekord.
Ja muszę Państwu tylko powiedzieć, że dyrektor Centrum Informatycznego Lasów Państwowych był bardzo mile rozczarowany zaangażowaniem Połczyniaków i tak liczną imprezą, więc tym bardziej pokażmy, że warto na Połczyn postawić.
Miejmy nadzieję, że pogoda nam dopisze.
Tak, tak, ale myślę, że na Połczyniaków zawsze możemy liczyć, nawet jeżeli będzie padało, to po prostu się spotkamy z parasolami.
<laughs> I przejdziemy ścieżką.
Tak jest.
Każdy pokaże, na co go stać. Każdy zawalczy o swój najlepszy wynik. A po tym mamy ciekawą imprezę, ciekawe zawody MTB. Nazywa się to Wszystko.
Tak, wyścigi rowerów MTB, tak zwany Eliminator.
Eliminator. Eliminator. Ciekawe hasło, drodzy Państwo. Co się kryje pod tym hasłem?
Tak, są to jazdy pokazowe rowerów i są to jazdy wyczynowe, ale również przewidzieliśmy dla młodzieży i dla dzieci w wieku do 12 lat edycję mini eliminatora.
Ciekawe nagrody.
Bardzo ciekawe, ja chciałbym Państwu tylko powiedzieć, że u nas nie ma przegranych, są sami wygrani, tak jak w zeszłym roku Państwo widzieli.
Tak, potwierdzam.
Nie chodzi tutaj o wynik, chociaż w przypadku eliminatora przyjedzie czołówka polskich kolarzy, więc na pewno będziecie Państwo mogli zobaczyć, jak bardzo widowiskowa jest ta dyscyplina sportu. Tak, tak.
Koncert. Czym jeszcze zaproszą leśnicy nas na majówkę?
Koncert bardzo ciekawy, bo wystąpi zespół Babylon. Wystąpią w nim artyści z Kamerunu, z Republiki Konga, ale i Polacy. Oprócz koncertu, bo koncert jest tylko finałem tej całej uroczystości, wcześniej nasze dzieci, nasza młodzież, ale i Państwo będziecie mogli wziąć udział w konkursach ekologicznych. Ufundowaliśmy razem z współorganizatorami bardzo ciekawe nagrody.
A współorganizują z nami Uzdrowisko Połczyn, Gmina Połczyn, Sanatorium Zdrowit
Uzdrowisko Połczyn, Marta, Zdrowit, Hotel Luboradza, PS Bezczesny, Hotel Polanin, Ekofiuk, Pensjonat Lecą Żurawie oraz Dom Wczasów Dziecięcych w Połczynie Zdroju oczywiście.
i Dom Wczasów Dziecięcych. Patronat medialny nad imprezą sprawuje także nasz portal Połczyn-Zdrój 24, z czego jesteśmy szczególnie dumni.
Tylko jeszcze na koniec dodać, że dla naszych najmłodszych przewidzieliśmy dodatkowe atrakcje. To jest przede wszystkim, to są zjeżdżalnie, trampoliny, eurobungee, to jest również wirtualna strzelnica, tak zwane bezkrwawe łowy. Będzie można spróbować zręcznościowo swoich sił. Będą stoiska Nadleśnictwa Połczyn, innych nadleśnictw, będzie leśny kompleks promocyjny Lasów Państwowych.
Takiej majówki jeszcze w Połczynie nie było. Leśna majówka, jedyna okazja w tym roku. Zapraszamy.
Mam nadzieję, że pomogą Państwo swoją frekwencją, a wówczas będziemy mogli tych imprez organizować więcej i będą one liczne i jeszcze bardziej atrakcyjne.
Więcej. Zapraszamy.
Zapraszam, dziękuję bardzo.
Zapraszamy.